Hej, cześć, witajcie widzowie, dzisiaj nagrywam Arm Wrestle Simulator. A więc... A więc możemy już na, teraz grać. Okej, ale tutaj mam tego Trailsa, mam jakieś tam pety. Nie wiem, jednego mam dziewięć milionów, możecie coś dać, jeśli chcecie. Wszystkie pety mam zablokowane, które są takie dobre. Kurde, ja źle teama zrobiłem, bo mam na winie taki słaby. Yy, który, gdzie to jest? Pety, pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pu, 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 fu, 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 fu. Fu, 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 fu. Jeszcze raz. Three, win, win, win. Okej. Interesting. Już nie wiem na którym, ale na jakimś słabym. O, już mamy. P A K H N P E T P T. Okej, okej. No nie, no bo to jest popsute, widzowie, patrzcie. Ja w to klikam, a to mi już... Ile on ma lat, że on tak pisze? Hobby. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale ok. trzynaście milionów? Jakie on ma dobre pety.
Widzowie. Dobra, widzowie, już jestem po chwilowym cięciu. O, Lucky Block się gdzieś zrespił. Tylko gdzie? No pewnie gdzieś na innym oddziale, ale zostawmy go. Co? Chyba po O jest N. No raczej tak. No, w sumie. Ale słabe jajko. I drobno ten pet. Oczywiście najgorszy. Możecie coś podsyłać. Możecie mnie dodać do znajomych. Nick tutaj taki o. Kumek zero osiem. Piszcie swoje niki tam. Mogę dodać w sumie. Wow, o kurde, ale dużo winów. Nawet nie wiem, ile to jest.
Ja mam, widzowie, tego peta o World Eatera. Tego World Eatera. I on daje dziewięć milionów, bo on jest trochę wymaksowany, patrzcie. dziewięć milionów. dziewięć M. Patrzcie, widzowie, piszcie, co mam robić z tym. O. Z tym. Co mam z tym w ogóle zrobić? Mam to otwierać, czy co mam z tym robić? Tu są pety nie za dobre i nikt ich nie chce. Kiedyś miałem takiego, no ale zostawię enable, bo on mi tak nie będzie wysyłał trade'ów. Dobra. O, a w sumie oni mają dzisiaj dodać Hat Egg. A tutaj oczywiście, że trzy godziny. Tutaj co trzeba zrobić? Hat Epic Pets. No to to jest bez sensu. Hat Egg. Patrzcie. Czy tu są epiki? No są, ale ja ich i tak nie trafię. No tutaj nie ma jak to się chce robić. Aha. Czy to jest warte? Ile to jest warte? Warte. Czy to jest dużo warte? Znaczy, te pety, które są słabe, a na przykład są najrzadsze, no na przykład ten beacon, no to on jest dużo warty, a jest taki słaby. Soul stick. Soul sticki są słabe, haha. Co wie, ja mam takie pety, patrzcie tutaj trzy miliony. Kurde. Gdzie te pety? Tutaj, no nie, no Boże, no. Mogę wam pokazać petów. Tutaj trzy miliony trzysta, tutaj cztery miliony, tutaj pięć sześćset, tutaj dziewięć, a tutaj też trzy trzysta. A tutaj jest na win. Pokój I S S X. Ja nigdy nie zdobędę tego. O, podwójna siła jest i to na ile? Ciekawe, kiedy będzie na przykład piętnaście razy siła. Fajnie by było. Ja tam bym się cieszył. Czy później, później wleci film z telefonami, ten symulator yy, tego telefonu takiego. Zapomniałem, jak to się nazywa ta gra, ale będzie takie coś podobne do Arma, o. Chyba będziecie wiedzieli, o co chodzi.
Only last is in Uuu, uuu. Czemu to się nie da wejść? Na początku tutaj wchodzę, a potem nie. Party, party, party. Disco, así, party, disco, disco, party, party, disco, disco, así, party. Widzowie, patrzcie to. Kurde. To jest takie coś. No to... Patrzcie, to jest takie coś samo. To po co to jest, skoro to jest? Po co? Po co? Po co? No nie mogę. Nie no, widzowie. Gdyby mi to dropło, to bym się jarał, bo każdy go chciał wytradować. Wiele co jakby mi dropło, nawet to. Tutaj są... Ja tego peta wydropiłem glitch. Ja za daily odebrałem. Jutro już będę mógł odebrać ostatnią nagrodę, widzowie. Łe, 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 tu, tu, ru, tu, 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 tun. Dun, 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 dun. Tu, tu, ru, tu, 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 dun, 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 tu, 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 dun. Dun, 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 tu, dun. Dun, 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 tu, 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 tu. A więc chyba to by było na tyle. Koniec odcinka. Pa!